Cześć wszystkim, dzisiaj robię podsumowanie kadencji Andrzeja Dudy, prezydenta Polski, obietnic, które złożył w 2015 roku. Czy rzeczywiście prezydent wywiązał się z obietnic, które przedstawił w 2015 roku? Można powiedzieć, że tak naprawdę wykładam kartę na stół, mówię sprawdzam, tak, sprawdzam. Zresztą każdy z nas, który pójdzie do wyborów, tak, oddać głos, powinien takie coś zrobić, tak, czy rzeczywiście ten kandydat, który ma takie obietnice, później je realizuje. No, wiadomo jest, że nie wszystko może praktycznie tutaj kandydat zrealizować, tak, czy osoba, która została wybrana na posła, senatora, czy na prezydenta, ale dobrze by było, gdyby chociaż większość tego programu, który przed wyborami dany polityk zrealizował. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, w 2015 roku pojawił się taki program, jeśli chodzi o Andrzeja Dudę, w którym po prostu mówił, co zrobi przez najbliższe lata, jeśli wygra wybory prezydenckie. Co prawda było ciężko znaleźć jeszcze te punkty w internecie, ten program polityczny, bo bardzo szybko on zniknął, tak dziwnym trafem. Natomiast ja znalazłem go, zresztą zostawię wam linka, gdzie ten program można znaleźć. No i sprawdzamy tak naprawdę, co mówił Andrzej Duda, zanim został wybrany na pierwszą kadencję jako prezydent, tak, i co zostało zrealizowane. Praktycznie Andrzej Duda podzielił te swoje tak naprawdę pomysły, tak, na kandydaturę na takie trzy grupy, to jest rodzina, praca oraz bezpieczeństwo i dialog. I pierwsza grupa to jest rodzina, cofnięcie ustawy, która podniosła wiek emerytalny do 67 roku życia. To rzeczywiście miało miejsce, to był jeden z priorytetów, jeśli chodzi o Andrzeja Dudę, bardzo szybko to zrealizował po tym, jak został wybrany na prezydenta Polski. To rzeczywiście trzeba mu zapisać na plus, że obniżył ten wiek emerytalny. Następny punkt to jest 500 zł na każde dziecko, poczynając od drugiego. Dostępne i bezpłatne przedszkola. To było właśnie zapisane w tym punkcie. 500 zł rzeczywiście jest realizowane, program 500+. Pytanie jest, czy to jest program autorski Andrzeja Dudy, czy to jest program jakby całej partii rządzącej Prawa i Sprawiedliwości, bo no, rząd PiSu tak naprawdę chwali, że to jest ich program, tak, realizowany praktycznie przez nich. Wiadomo, z jakiego obozu politycznego wywodzi się prezydent, no ale pytanie, czy to jest sukces, który można przypisać prezydentowi, czy to jest sukces partii politycznej. No i teraz dostępne i bezpłatne przedszkola. To jest tak naprawdę punkt bardzo kontrowersyjny. Wiemy, jak to było jeszcze kilka lat temu, były potężne problemy, jeśli chodzi o zapisy dzieci do przedszkoli. No, rodzice się śmiali, tak, że żeby po prostu zapisać dziecko do przedszkola, to trzeba już je zgłosić zaraz po narodzinach, żeby było miejsce w przedszkolach. Różnie to wygląda w różnych miastach, tak? W dużych miastach rzeczywiście jest dosyć duży problem. W niektórych ten problem został zminimalizowany. No, powstało też mnóstwo prywatnych przedszkoli, więc rodzice dziś mają alternatywę. Oczywiście nie każdego na to stać. Natomiast jeśli chodzi o przedszkola w dużych miastach, no to czasami jest ten problem, ponieważ jakby rodzice na przykład w Warszawie mają możliwość zapisania dziecka do przedszkola bezpłatnego państwowego, ale znajduje się on w zupełnie innej części Warszawy, nie znajduje się blisko domu. No więc to jest pytanie, tak, bo rodzice muszą praktycznie to dziecko odebrać w godzinach szczytu, przecierać się przez korki w Warszawie, tracą mnóstwo czasu, albo też po prostu zapisać gdzieś w pobliżu do przedszkola, ale wtedy za odpłatą, tak? No i sobie tutaj ludzie kalkulują wtedy, czy się opłaca rzeczywiście wieźć to dziecko do przedszkola na drugi koniec miasta, płacić praktycznie pieniądze, tak, za paliwo, za czas spędzony w korkach, czy bliżej na przykład i zapłacić pieniądze. Także tutaj akurat ten punkt jest kontrowersyjny. Na pewno znajdują się takie przedszkola, gdzie łatwiej jest o zapis, więc w jakimś stopniu on jest zrealizowany, natomiast dalej ten problem pewnie występuje. Następnie tak, dostępne i bezpłatne przedszkola. Znaczy dostępne, w ogóle dostępne i bezpłatne przedszkola, to też jakby twierdzenie, tak? Przedszkola były z reguły bezpłatne i też są dostępne. Problem jest z tym, że nie ma tam miejsc w tych przedszkolach, tak? Że są zapisy i to był problem. Odejście od kryterium zysku w służbie zdrowia, likwidacja NFZ. No i tego na pewno praktycznie Andrzej Duda nie zrealizował, tak? Więc nie został zrealizowany plan likwidacji Narodowego Funduszu Zdrowia. Zresztą pytanie jest, co by miało być powołane w to miejsce, co kasa chorych, powrót praktycznie do rozwiązań systemowych z lat 90. Tego praktycznie nie, to nie zostało zrealizowane. To jest duży mankament, jeśli chodzi o służbę zdrowia, a więc przeliczanie tak naprawdę, robienie planów, że dany szpital przyjmie x pacjentów w danym roku, że dany szpital tak naprawdę zrobi takie i takie zabiegi, obliczanie tego. Rzecz kuriozalna, absolutnie jest to bezsensowne, zwłaszcza dzisiaj w kontekście jakby po prostu koronawirusa to pokazuje tak, że na przykład szpitale zakaźne nie mogą sobie dać rady, nie mają tyle łóżek i tak dalej, bo wszystko było obliczone, wyliczone i tak dalej, bez sensu kompletnie. Ja muszę powiedzieć, że zgadzam się absolutnie tutaj z tymi starszymi rocznikami, które pamiętają jeszcze czasy komunistyczne, czasy PRL-u w Polsce, gdzie można było pójść spokojnie do szpitala, nie było żadnych limitów, kolejek oczekiwania, że to wszystko praktycznie było wrzucone do jednego worka pod nazwą Służba Zdrowia i to było opłacane ze skarbu państwa. Tak, oczywiście ten poziom służby zdrowia może w czasach komunistycznych pod względem sprzętu medycznego czy lekarstw był gorszy, natomiast na pewno był lepszy dostęp niż to ma miejsce teraz. Więc to na pewno prezydent mało zdziałał, tak? Na pewno te kolejki dalej do specjalistów to jest rzecz przerażająca, do onkologa i tak dalej. No na przykład rząd PiS ostatnio się chwalił, cieszył tym, że kolejka do onkologa została skrócona z 2 miesięcy do kilku dni. No super, tak? A co w przypadku ludzi, którzy na przykład chorują na raka trzustki, gdzie mają 3 miesiące tylko życia, tak? Oni nie zdążą nawet na wizytę u lekarza, do tego czasu po prostu umrą. Także to na pewno tego nie zrealizował tutaj Andrzej Duda. A więc odejście od kryterium zysku w służbie zdrowia. Znaczy, to też jest pytanie, odejście od kryterium zysku w służbie zdrowia, jak to jest sformułowane, tak? Gdzieś zawsze placówka medyczna musi się balansować, tak? Po prostu te wydatki muszą być na poziomie tych wpływów. Część placówek medycznych jest to, część po prostu jest sprywatyzowanych w rękach prywatnych.
Więc no tutaj to jest ciężki temat tak naprawdę. Dla mnie najbardziej chore są praktycznie limity na przykład do specjalistów, co powoduje, że są duże kolejki do kardiologa i tak dalej. Chociaż to też się zmieniło od marca 2020 roku, ale dalej to praktycznie występuje. Przez to są tak duże kolejki do poszczególnych specjalistów, bo mają limity, tak? Dany specjalista, lekarz może przyjąć tylko określoną liczbę praktycznie pacjentów i to powoduje, że jak ktoś chce iść do kardiologa czy jakiegoś specjalisty, to musi czekać pół roku czy rok czasu i potem woli iść prywatnie. Kolejna sprawa to jest odejście od kryterium właśnie zysku służby zdrowia, likwidacja NFZ-u, to nie zostało zrealizowane, utrzymanie złotego narodowej waluty, tak, utrzymanie złotego narodowej waluty. To dalej ma miejsce, natomiast nie jest to sukces w żaden sposób Andrzeja Dudy, ponieważ jest to rzecz, którą by Andrzej Duda nie zrealizował. Euro nie zostałoby wprowadzone w Polsce z prostej przyczyny, po to, żeby wejść w strefę euro, Polska musiałaby być silna gospodarczo na tyle, żeby była gotowa wejść po prostu do euro. Oczywiście w mediach nastraszono, że jak zostanie wprowadzone euro, to wszystko zostanie zaokrąglone i tak dalej, ceny będą wyższe. Natomiast co zrobił praktycznie PiS? No duża inflacja, tak, podnoszenie pensji minimalnej, duża inflacja za produkty spożywcze, bardzo trzeba wysokie ceny płacić. Znaczy PiS tego nie zrobił jakby bezpośrednio, ale podnoszenie tak naprawdę tej pensji minimalnej wpłynęło na inflację, na podwyżkę cen tych produktów spożywczych i tak dalej. Więc tutaj kryterium utrzymania złotego nie jest żadnym sukcesem po stronie Andrzeja Dudy, bo jest to zachowanie tak naprawdę statusu quo, tak, który miał miejsce praktycznie. Potem mamy tak równoprawność pomiędzy bankami a ich klientami, likwidację bankowego tytułu egzekucyjnego. No i teraz tak, jeśli chodzi o tak, równoprawność pomiędzy bankami a ich klientami, to nigdy nie będzie zrealizowane, zawsze będzie po prostu bank miał dominującą pozycję, jeśli chodzi o klienta. Natomiast, <coughs> przepraszam was, natomiast jeśli chodzi o pozycję tą klienta, to ostatnio się zmieniło. Nawet są po prostu tutaj stowarzyszenia, czy też organizacje, które skupiają ludzi, którzy pobrali kredyty we frankach i oni wygrywają jeden po drugim postępowania sądowe przeciwko bankom w związku właśnie z tutaj tym, że musieli wziąć ten kredyt we frankach, że muszą spłacać więcej i tak dalej. Więc pytanie jest takie, czy to jest sukces prezydenta, czy to jest tak naprawdę sukces poszczególnych ludzi, czy też ludzi, którzy się skrzyknęli w poszczególne stowarzyszenia. Także tak to właśnie wygląda. Potem mamy pracę, program uruchomienia biliona 400 miliardów złotych na inwestycje. No i to jest bardzo lakoniczne tak naprawdę stwierdzenie, bo co to oznacza, tak? To jest jak w obrębie pracy program uruchomienia biliona 400 miliardów złotych na inwestycje. To jest tak szeroki temat, ale jaką inwestycję? Co to są środki, które realizujemy wespół z Unią Europejską? Czy to są środki na utworzenie nowych miejsc pracy? To są pieniądze rozłożone na lata, czy rozłożone na x lat? Także ten punkt po prostu podobnie jak tutaj utrzymanie złotego, ja uważam, że po prostu w ogóle tak jest ciężki do rozszyfrowania i on nie został zrealizowany przez prezydenta, moim zdaniem. Następnie przywrócenie ośmioklasowej szkoły podstawowej i czteroletniego liceum, likwidacja systemu testowego, gabinet lekarski, stomatologiczny w każdej szkole.
No i teraz tak, przywrócenie ośmioklasowej szkoły podstawowej to rzeczywiście zostało wprowadzone i czteroletnie liceum. Tak, pytanie tylko jest takie, czy to rzeczywiście było potrzebne, to po co się wprowadzało te gimnazja, które tam mają raptem, nie wiem, chyba 20 czy 30 lat, 20 lat chyba historii, tak? Potem znowu się wraca do systemu ośmioletniego, czyli za kilka lat znowu przyjdzie jakiś nowy rząd i znowu wprowadzi system gimnazjalny. Ja uważam, że jeśli chodzi o reformę oświaty, ona powinna gdzieś zapisane powinno być w konstytucji, nie powinno się majstrować po prostu praktycznie przy tym, tak, a nie, że co kilka lat wprowadza się, tak. Jedni mieli maturę z matematyką, drudzy mieli maturę bez matematyki, teraz jest system ośmioklasowy, wcześniej był system gimnazjalny bez sensu, tak? Więc albo jedno, albo drugie. Zresztą tu nie ma potrzeby jakiejś takiej, że jakaś rewolucja jest w systemie oświaty, że trzeba to realizować. Natomiast to rzeczywiście zostało wprowadzone. Czteroletnie liceum, likwidacja systemu testowego. No ten system niestety jest akurat. To się nie zmieniło w szkole, w systemie szkolnym. Natomiast to też jest jakby skomplikowane, bo ja rozumiem też uczniów, którzy często narzekają na system testowy. Sam po prostu byłem w tym systemie testowym. Natomiast pytanie jest takie, no system takiej dowolności, jakiejś rozprawki na przykład na języku polskim, zdawanie matury i tak dalej. Tutaj jest dowolność, jeśli chodzi o ocenę praktycznie takiego ucznia. Natomiast system testowy jest łatwiejszy do sprawdzenia. Też mamy testy na prawo jazdy, testy do przyjęcia do pracy, tak, jakieś testy psychologiczne, sprawnościowe. Wydaje mi się, że tego systemu testowego się nie uniknie, natomiast można ograniczyć, tak, no na przykład tam testy były sześcioklasisty, to było bez sensu, tak. Na przykład w szóstej klasie pisali testy, jak szli do gimnazjum, a to nie zawsze decydowało o tym, że trafią do jakiegoś gimnazjum. No matura to jest przepustka mimo wszystko na studia. Nawet było tak, że testy pisali sześcioklasiści, ale jeszcze po prostu w piątej klasie pisali próbne przed tą sześcioklasistami, tak? Z jednej strony ma to swoje plusy, z drugiej strony ma to swoje minusy, bo praktycznie dorosły człowiek później całe życie ma system testowy, wszędzie jest jakby w pracach, wszędzie praktycznie mamy do czynienia z systemem testowym, tak? Musimy coś zakreślać, być podporządkowani pod pewne reguły, rygory, tak? Także ten system testowy nie został zlikwidowany. Gabinet lekarski i stomatologiczny w każdej szkole. No, nie mogę tutaj powiedzieć, czy rzeczywiście to jest w każdej szkole, natomiast rzeczywiście przywrócono bardzo dużo tych gabinetów lekarskich i stomatologicznych. Natomiast czy rzeczywiście one są w każdej szkole? No, chyba mi się wydaje, że nie. No, jakbym tak miał sprawdzać każdą szkołę po kolei w Polsce, na pewno by się znalazła gdzieś szkoła, gdzie tego systemu nie ma. Ale co do zasady, no to ten praktycznie system został wprowadzony, tak przywrócono. Następnie mamy pakt o podnoszeniu płac. No i to jest pytanie, tak, co tak naprawdę oznacza ten pakt o podnoszeniu płac? Na pewno jeśli chodzi o płacę minimalną, to ona jest podnoszona systematycznie, tak, za rządów praktycznie Andrzeja Dudy czy PiSu. Ale czy to jest sukces indywidualny Andrzeja Dudy, czy to jest sukces Prawa i Sprawiedliwości? No to by było, to jest kontrowersyjne, tak?
Jeżeli przyjmujemy, że Andrzej Duda, oddzielamy go od Prawa i Sprawiedliwości, to nie jest jego sukces, bo on nie miał dużego wkładu, podpisał tylko te ustawy, które wprowadziły. Natomiast jeżeli przyjmujemy Andrzeja Dudę jako całość razem z Prawem i Sprawiedliwością, tak, i Jarosławem Kaczyńskim, to na pewno jest to sukces, tak, no bo był taki plan, żeby podnosić pensję minimalną i to tam płacę i to rzeczywiście zostało zrealizowane. Aczkolwiek, czy to jest sukces dla zwykłego Kowalskiego? No nie do końca, bo ceny też rosną, tak? No inflacja, ceny usług, produktów rosną. Odbudowa polskiego przemysłu, no to na pewno nie zostało zrealizowane, absolutnie. Jeśli chodzi o odbudowę polskiego przemysłu, to odbudowano pewne niektóre struktury, tak, jeśli chodzi o polski przemysł. To teraz też świetnie pokazuje w dobie koronawirusa, że na przykład Polska jest uzależniona od testów, tak, medycznych zagranicznych, czy na przykład mydła, gdzie Orlen musi przestawiać się na produkcję mydła, środków higieny, czy na przykład mamy tylko jedną firmę farmaceutyczną należącą do Skarbu Państwa, co w obliczu właśnie takiej sytuacji kryzysowej jest niebezpieczne, bo inne firmy farmaceutyczne mogą dyktować nam warunki finansowe, tak, stawki. Także jeśli chodzi o odbudowanie polskiego przemysłu, no może w jakimś stopniu minimalnym to zostało zrealizowane, natomiast na pewno to nie jest punkt, który został zrealizowany za Andrzeja Dudę, przynajmniej ja tak po prostu uważam. Kolejna sprawa to jest nowoczesna Polska, wiedza, innowacja i rozwój. No, <laughs> ale co to znaczy, tak? Nowoczesna Polska, wiedza, innowacja, rozwój. To jest tak szerokie pojęcie, nowoczesna Polska, tak? Czy nowoczesna partia, tak? Więc to uważam, że to jest po prostu jakby w ogóle punkt, który albo został dopisany, albo wzięty po prostu z kosmosu, bo nie ma konkretu, tak? Co to znaczy nowoczesna Polska? Gdyby w tym punkcie było napisane na przykład, że 60% ludzi w Polsce będzie miało dostęp do internetu szerokopasmowego, szybkiego, to można byłoby dzisiaj ocenić, tak zweryfikować. Natomiast jest to punkt, który można interpretować na wiele sposobów. Potem mamy tak, nowoczesna polska wieś. To też jest taki punkt, tak? Co to znaczy? Są takie wsi, które są tak nowoczesne, są bardziej nowoczesne niż miasta. Są wsie, które są zapuszczone kompletnie. Także na dwoje babka wróża. Bezpieczeństwo, polityka zagraniczna, aktywność, solidarność, siła sojuszy. Czyli polityka zagraniczna, aktywność, solidarność, siła sojuszy. No jeśli chodzi o aktywność Andrzeja Duda na pewno, jeśli chodzi o Trumpa, no to jeździł do Stanów Zjednoczonych, wojska amerykańskie są w Polsce, jest teraz te ćwiczenia wojskowe Defender. 20 tysięcy żołnierzy praktycznie amerykańskich bierze udział w tych manewrach, ale czy to jest tak naprawdę solidarność, aktywność, czy Polska ma taką silną kartę przetargową na arenie międzynarodowej, czy Polska jeździ tak naprawdę do Stanów Zjednoczonych i prosi Stany Zjednoczone o pomoc, żeby tutaj wojska polskie stacjonowały. Zresztą Andrzej Duda zaoferował się, że zapłaci praktycznie 3 miliardy dolarów za stacjonowanie wojsk amerykańskich w Polsce, więc jest to rzecz nieprawdopodobna, niebywała na świecie, ponieważ Polska jako jedyny kraj na świecie wyszła z inicjatywą taką, żaden inny państwo, w którym stacjonowały wojska amerykańskie, nie wyszły z taką inicjatywą. Silna armia, bezpieczna Polska.
No, silna armia i czy bezpieczna Polska to teraz będzie test, jeśli chodzi o koronawirusa. Systematyczne praktycznie zmniejszanie liczebności armii, no na pewno nie powoduje, że jest silna armia, tak? Kiedyś się mówiło, armia musi być profesjonalna, zawodowa, że zredukujemy zatrudnienie, ale przez to będzie profesjonalna, zawodowa. No a teraz na przykład jak występuje koronawirus, na razie jest mało tych przypadków, ale jak będzie bardzo dużo, to pokaże, że potrzebna jest armia, tak, na wypadek właśnie takie niespodziewane zdarzenia, bo nie wszystko będzie w stanie ogarnąć tu MSWiA, tak, czyli na przykład policja, Straż Graniczna, Straż Miejska. Bezpieczni to, bo niezależni energetycznie. To po części się realizuje, tak, że w jakiś sposób tam są dostawy tego gazu skroplonego do Świnoujścia. Natomiast no, tutaj trzeba by było być ekspertem, jeśli chodzi rzeczywiście o dywersyfikację, jeśli chodzi po prostu o te paliwa, tak, czy my jesteśmy bezpieczni, tak żeby Rosja nie mogła wpływać poprzez kurek, poprzez zakręcenie gazu na Polskę, na sytuację polityczną, społeczną. Natomiast no, tutaj trzeba byłoby się spytać eksperta, tak, czy te zapasy, które mamy w Świnoujście, jeśli chodzi o skroplony gaz, który dostarczany jest z Kataru, one wystarczą Polsce, czy jesteśmy niezależni, jeśli chodzi o ropę naftową, tak, czy mamy tutaj niezależność, jeśli chodzi o sektor energetyki, bo przypomnę, były takie zakusy, żeby na przykład inne koncerny kupiły, czy holdingi wykupiły po prostu polską energetykę, tak, czy polskie firmy produkujące energię. Sprawiedliwa Polska, uczciwe państwo wolne od korupcji. No, jeśli chodzi o korupcję, na pewno ona jest coraz lepsza, jest po prostu walka z każdym rokiem, coraz mniej jest tej korupcji. Natomiast sprawiedliwa Polska to na pewno jest kontrowersyjne stwierdzenie. Mnóstwo Polaków powie, że to z tym się nie zgodzi. Zależy jak dla kogo, tak, sprawiedliwa Polska, także w jakim kontekście. Codzienne bezpieczeństwo Polaków. No tutaj trzeba byłoby popatrzeć na statystyki, jeśli chodzi o policję i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o to bezpieczeństwo codzienne Polaków, no to na pewno ono jest też większe z tego względu, że bardzo dużo ludzi w młodym wieku wyjechało za granicę i tam pracują, tak? Więc to społeczeństwo się starzeje, no a emeryci nie będą dokonywać przestępstw, tak? Czy po prostu mordować grabieże i tak dalej. Także ja bym akurat przypisał tutaj sukces, jeśli chodzi o mniejszą liczbę przestępstw, że albo przekwalifikowanie się na inne przestępstwa, tak na przykład kradzież samochodów się nie opłaca, czy kradzież radia, tak sprzętu samochodowego, radia samochodowego jest nieopłacalna. I tak samo tutaj przestępstw zdecydowanie mniej, bo bardzo dużo ludzi w wieku produkcyjnym wyjeżdża za granicę. No i dialog, powołanie Narodowej Rady Rozwoju z udziałem przedstawicieli biznesu, przemysłu, ekspertów i naukowców. To się zrealizowało, powołanie Rady Przedsiębiorczości. To też po prostu zostało praktycznie zrealizowane. Natomiast czy to jest sukces tak naprawdę, jeśli chodzi o powołanie jakiejś rady, czy organu, czy jakiegoś ciała praktycznie społecznego, konsultacyjnego? No raczej nie, tak. No, w każdej chwili ktoś może powołać taką radę, jeśli chodzi o konsultacje, tak? Nie jest to nic skomplikowanego, jakieś wyzwanie. Tutaj chodzi o coś, co ma wpływ bezpośredni na życie Kowalskiego, że ma to przełożenie na każdego dnia.
Tak, ma to praktycznie przełożenie na życie Kowalskiego każdego dnia, a to akurat nie ma, tak? Ja też mogę startować w wyborach prezydenckich i powiedzieć, ja powołam radę społeczną, powołam radę konsultacyjną, powołam radę lekarską, tak? Rady można setki praktycznie rad powołać, czy jakichś organów, takich instytucji tutaj społecznych, natomiast to nie ma jakiegoś bezpośredniego przełożenia, tak? One mogą opiniować, mogą wydawać opinie na temat pewnych projektów społecznych, natomiast chodzi o bezpośrednio, jakie ma przełożenie bezpośrednio na życie ludzi. Teraz pytanie jest takie, na przykład to, co było sukcesem, czy to nie będzie przekleństwem? Program 500+ i inne projekty społeczne, gdzie w dobie koronawirusa będą potrzebne potężne nakłady finansowe. Więc jak będzie wyglądał ten budżet państwa polskiego? Tutaj też jeśli chodzi o ocenę Andrzeja Dudę, ona jest skomplikowana z tego względu, że akurat jeśli chodzi o koronawirusa, on wystąpił na kilka miesięcy przed wyborami prezydenckimi. Wybory będą mieć miejsce w maju. Koronawirus rozwija się na dobre w marcu, kwietniu. Więc pytanie, jaka będzie ocena z Polaków w związku z koronawirusem, bo to w dużym stopniu wpłynie na wybory prezydenckie. I co by było, gdyby na przykład koronawirus wystąpił w Polsce rok wcześniej? Czy budżet Polski to wytrzyma? Bo pytanie jest takie, na przykład załóżmy, a chociaż wszystkie tutaj te sondaże mówią, że Andrzej Duda zwycięży, przepowiednie, Jasnowidz Jackowski, ale na przykład gdyby prezydentem została to inna osoba, na przykład Małgorzata Kidawa-Błońska, i to czy ona nie przejmie tego zgniłego jabłka, które pozostanie w Polsce, na przykład budżet kompletnie rozsypany przez koronawirusa, przez to, że trzeba będzie pompować mnóstwo pieniędzy i tak dalej, więc tutaj, no właśnie, tak, to też jest wyzwanie, bo na razie to wszystko jest, wykorzystywane są rezerwy i tak dalej w związku z koronawirusem, projekty są społeczne realizowane, a co będzie za kilka miesięcy, to na przykład jeśli chodzi o budżet w przyszłym roku. To wszystko na dzisiaj, czyli to było tak naprawdę rozliczenie takie moje subiektywne, tak, no bo każdy ma prawo po prostu rozliczyć tutaj kandydata, tak, jeśli chodzi o Andrzeja Dudę, to co mówił przed wyborami w 2015 roku. Za mało tutaj mimo wszystko jeszcze konkretów jest, tak. Było wielu tutaj punktów takich ogólnych, tak, żeby była innowacyjna, nowoczesna wieś, tak, no też mogę powiedzieć, że po mojej, ja jak chcę zostać prezydentem, Polska będzie nowoczesna, szybsza, inteligentniejsza, mądrzejsza i tak dalej, ale konkrety, tak, jakie to ma konkretne po prostu przełożenie na zwykłego Kowalskiego. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Piszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Tak, jestem ciekaw waszej opinii. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba, cześć.